Lew zlecił tygrysowi zarządzanie 10 wilkami i rozdzielenie mięsa. Tygrys podzielił je równo na 11 części, jedną dla siebie i po jednej dla każdego wilka. Wilki uznały to za niesprawiedliwe i zbuntowały się. Tygrys poprosił o pomoc lwa. Lew następnego dnia podzielił mięso nierówno największą porcję, zatrzymał resztę, kazał wilkom rozdzielić. Zaczęły walczyć i dostały mniej niż wcześniej. Drugiego dnia lew zabrał dwie porcje. Wilki znów się rzuciły na siebie, jednak została ranna. Trzeciego dnia lew podzielił mięso na dwie części. Jedną dla siebie, drugą dla wilków. Najsilniejszy z nich pokonał resztę i dopiero potem pozwolił im jeść. Od tej pory lew kontrolował tylko jego. Władza nie należy do łagodnych, lecz do tych, którzy rozumieją naturę ludzi i zasady rządzenia. Jeśli wciąż jesteś zbyt prostolinijny, nie znaczy to, że jesteś słaby. Po prostu nie odkryłeś jeszcze mądrości poprzedników. Zostaw lajka. Nowy początek.